Piękna akcja teraz odbywa się w schronisku w Krakowie, gdzie dosłownie ustawiają się kolejki ludzi chętnych do wzięcia psów do siebie do domu. Niby do domu tymczasowego, ze względu na te bardzo, bardzo silne mrozy, które przed nami. Ale tak naprawdę patrząc na to, co się wydarzyło w zeszłym roku, gdzie dosłownie z kilkudziesięciu psów, które też poszły przy podobnej okazji do domów tymczasowych, to do schroniska wróciło dosłownie kilka z nich. Reszta została w swoich domach tymczasowych i co za tym idzie, to się stały ich domy stałe. I teraz też w Krakowie od rana ustawiają się kolejki. Ludzie zabierają psy. Przed chwilą widzieliśmy na TVN24, jak duże to są kolejki. No po prostu to jest tak ogromna radość. O, a tam w tle mój mąż, który zaraz jedzie po karmę dla ptaków, bo będziemy rozwieszać karmiki dla ptaków, bo ptaki przy tej pokrywie śnieżnej po prostu nie mają jak zdobywać pożywienia.
Pokroiłaś słoninkę?
No właśnie nie, bo te kule, one są z tłuszczem już takie zawarte, bo te takie kule będziesz kupował z taką siatką.
Okej, grubasku.
No więc my będziemy to dzisiaj robić. Jak wy możecie jakieś takie karmę dla ptaków gdzieś poroznosić, to też to zróbcie, bo naprawdę te biedne ptaki mają bardzo źle. Jak możecie przygarnąć psa, to jest super. My trochę ze względu na tego pana tutaj, który średnio lubi towarzystwo w domu, mamy trochę ograniczone możliwości, ale na miarę swoich możliwości wspieramy takie stowarzyszenia i fundacje w inny sposób. I cieszę się bardzo, że znowu Polacy pokazują, że tak pięknie potrafią wspierać swoich braci mniejszych. A to, co jest, słuchajcie, też bardzo ważne, żebyście apelowali do tego, żeby sprawdzać gdzieś w mniejszych miejscowościach, czy na wsiach, czy budy są ocieplane, czy te psy są wpuszczane do domów, bo naprawdę mrozy idą po prostu straszne i straszne są od kilku dni.